Kurwa, teraz to odpal. O, ciężko jest go odpalić. O, aż noga odpada. Taką ma kompresję, stopień sprężania. A, nie wiem. Dobra, jedziemy sobie na złom. Cześć, w dzisiejszym odcinku jedziemy sobie na złom, jak widzicie. O, teraz widzicie, zważyć sobie Cafe Racera. Nie wiem, czy na takiej wadze da radę zważyć. Spytam się, czy w ogóle można zważyć. Yy, można by było zważyć motocykl? A ta tutaj do ilu waży? Aha. <laughs> Zobaczymy zaraz. Ten tutaj, tak? A, dobra. Mogę sobie zdjęcie zrobić? Okej. Teraz by go wypadało odpalić. Na tym żużle, no. Czyli widzieliście, fabrycznie on ma około sto piętnaście, sto siedem, nie wiem ile. Musiałbym spojrzeć do dowodu. Za chwilę opowiem wam dokładnie, jakie modyfikacje mam w tym pojeździe. Jest to seryjny Romet Router W S pięćdziesiąt. Kupiłem go bardzo zaniedbanego, można powiedzieć w opłakanym stanie był i postanowiłem przywrócić mu świetność, przebudować go na Cafe Racera. Fakt faktem, nie ukrywam, był tani, aczkolwiek tą taniością niestety przypłaciłem tym, iż musiałem trzy razy tyle w niego włożyć. Tak się prezentuje. W ogóle nie jest podobny do seryjnego pojazdu. I teraz wam powiem, co jest w nim przerobione. Co dokładnie jest w silniku przerobione, to wam nie będę mówić, bo macie o tym filmiki. Ogólnie on nie wyszedł niecałe cztery tysiące złotych. Tak, wyciąłem całą ramę, jak widzicie są mocowania wycięte na siedzenie, na akumulator i resztę. Cała rama została wycięta i przerobiona. Zostało zrobione siedzenie, które pochłonęło mnóstwo pieniędzy, ponieważ maty, włókna, poliestry, to wszystko jest drogie. Kierunkowskazy, jak widzicie, są takie malutkie kierunkowskazy z przodu, z tyłu, z homologacją, co są naprawdę drogie. Normalnie bym nie kupił tych kierunkowskazów, ale to było potrzebne, żeby go schomologować na nowo. Kierownica jest seryjna, tylko jest obrócona w drugą stronę. Jeśli tu macie takie dziurki, czego w tym pojeździe nie było, musicie je po prostu zrobić i to jest tyle. Lusterka inne, manetki inne. Manetki za dziewięć złotych, lusterka za trzydzieści złotych. Taśma na lampie to jest odnośnie, Odniesienie do motorsportu. Tak mają Cafe Racery. Wszystko było polakierowane, czyli lagi były polakierowane, yy, o, mocowanie lampy, górna półka, yy, klamki, pompa hamulcowa, rama była lakierowana, tylny wahacz był lakierowany, tylne koło trochę było lakierowane, to w środku było lakierowane, wydech był lakierowany, no wszystko tu jest lakierowane, bak też był lakierowany, ale do niego przejdziemy za chwilę. Tutaj były seryjnie opony trzy zero z tyłu i dwa siedemdziesiąt pięć z przodu. Ja zastosowałem tutaj dwa i pół z tyłu, dwa dwadzieścia pięć z przodu, żeby były węższe, miały, miał mniejszy opór aerodynamiczny i mniejsze tarcie. Cała nowa elektryka musiała pójść, bo niestety wszystko jest gdzie indziej i wskutek tego elektryka się zmniejszyła i niektóre trzeba było wiązki dorabiać, niektóre zaś kombinować inaczej, żeby inne podzespoły założyć mniejsze. Jest inny malutki akumulator, taki co widzicie na zdjęciach. On mnie kosztował cztery dychy, nie jest drogi, aczkolwiek no, jeśli macie rozrusznik albo chcecie odpalić pojazd na światłach, to nie polecam, bardzo szybko się rozładowuje. Jest przedni błotnik przerobiony, widzicie, z seryjnego jest tak ścięty, jak widać, mocowanie również jest przerobione i tylne nadkole, żeby po prostu się z tyłu nie chlapało. Są lagi obniżone z przodu i utwardzone, jest inny olej w lagach i dystans jest zrobiony, żeby one siedziały ogólnie niżej, wskutek czego musiałem zrobić tak. Podnóżki inne, ten podnóżek inny, dźwignia zmiany biegów była inna, unibole i stopka musiała być skrócona. Cały wydech, jak widzicie, jest przesunięty, nie ma ostatniej przegrody, ponieważ liczyłem sobie długość wydechu, taka mi wyszła. Przegrodę usunąłem ostatnią i to polepszyło charakterystykę pracy silnika i fala zwrotna szybciej teraz działa, co oczywiście jest na plus. Cały silnik oczywiście jest przerobiony, jest tu seryjna pięćdziesiątka, aczkolwiek są inne modyfikacje, odchudzone koło talerzowe, odchudzone sprzęgło jednookładzinowe, odchudzone magneto, pozbycie się całego rozrusznika z wolnym kołem, gaźnik P Z dwadzieścia dwa, krótszy króciec, głowica po portingu, co niestety nie wyszło i jest do bani. E, tak, czujnik temperatury oleju to jest tutaj po prostu pięciometrowy na kablu pięciometrowym do stu pięćdziesięciu stopni, L C D na stałą baterię i tutaj jest poprowadzona w środku sonda, taki szpikulec jakby. Jest to owinięte drutem miedzianym i zasilikonowane. Na razie silikon trzyma, nic tu na razie nie wycieka.
Kolejno jest woltomierz. Woltomierz bezpośrednio do akumulatora, bo tutaj się go wyłącza i włącza. Także z tym nie musiałem się bawić. Stacyjka cała, jak widzicie, jest obniżona, ponieważ tutaj w środku, nie wiem czy zauważycie, tam są takie dystanse aluminiowe, bo seryjnie było gdzieś tutaj i tu był licznik. I wszystko trzeba było obniżyć. E, oczywiście jest licznik. Ten licznik nie był drogi, aczkolwiek nie polecam, bo podświetlenie tutaj w tym liczniku pada od wibracji. E, kolejno jest stalowy przewód i klocki są w zacisku E B C. Jakieś tam mieszanki stalowo są lepsze te klocki. Podobno mają lepiej hamować. No, różnicę czuć, aczkolwiek nie jest to kolosalna różnica. I ostatnią rzeczą jest przełożenie. Tutaj mam czterdzieści jeden z tyłu, dwanaście z przodu i łańcuch Moretti złoty. Dobra. No i jak widzicie, tak się to prezentuje, nie inaczej. Zasuwać zasuwa, aczkolwiek dla mnie jest niewygodny. Nie ukrywam, znudziłem się nim już i wolałbym teraz kupić coś innego. Nie wiem, może Derbi Sendę w dwusuwie albo jakiegoś chińskiego dwusuwa. E, te są generyki, ale nie wiem, czy to jest chińskie, chyba nie chińskie. Generyk jest chyba tajwański, ale nie wiem. Jakiegoś dwusuwa, żeby po prostu pomajstrować w nim, żeby były filmiki, albo sto dwudziestkę piątkę stojącą. Tak wiecie, żebyście mieli i również wy filmiki, i ja, żebym miał zajęcie kolejnego Cafe Racera zbudować. Albo Scramblera, albo coś innego, to jeszcze się okaże. Ale bądź co bądź, no koszty tej przeróbki wyszły mnie trzy tysiące dziewięćset osiemdziesiąt cztery złote, bo sobie liczyłem i najwięcej kosztowało właśnie lakierowanie u lakierników oraz dodatkowe usługi takie jak spawanie wydechu, spawanie króćca i inne takie pierdoły. Naprawdę to wszystko, jeśli by podliczyć, no to sądzę półtora klocka by pękło. Też inaczej to wygląda, gdy oddajecie wszystko w całości, a inaczej, gdy tak jak ja oddajecie to na raty.
Ja wiem, że wy napiszecie mi za chwilę, będą, znajdą się takie osoby, że one za trzydzieści złotych takie coś by zrobiły, albo za dwie, trzy stówy. Spoko, jak chcesz, jak ci ta jakość odpowiada, jak chcesz się babrać sprayami i mieć pomieszczone, zapieprzone, to rób tak. Kurwa, non stop kierunkowskaz. Dobra, także ja kończę w dzisiejszym odcinku, to by było tyle. Trzymajcie się i cześć!